Jesteśmy z Małgosią w Wakespocie. Już się uspokoiło, jesteśmy cali mokrzy w chuj. Fura zaparowana, a z Wakespotu urwało dach. Jesteśmy w środku. Kurwa, i jeszcze na trampolinę poleciało. Ale peszek, że na trampolinę, co? Prosto na nią, zmiażdżyłem w pizdu.
Ej, chodzę po suficie! Chodzę po suficie! Umiecie tak?
Uważaj na śruby. I osy, bo gniazdo os gdzieś było. Osa, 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 100 os tutaj jest.
To teraz umrą.
Uważajcie, bo gniazdo os w środku i na wszystkim osy siedzą.
Stary, my i tak nie mamy zamiaru zbierać.
No jak będziecie chodzić wokół tego, tu było, tu jest.
Ja wiem, no ja widzę, no. A my jesteśmy teraz w piździe ogólnie.
Czemu? Pływać można.
Stary, nie. Tak nam zalało system, że ja myślę, że to jest...
Co, Oga? Kataklizm. Masz jeszcze jednego? Dzięki. To tobie mówiłem, że sam nie utrzymam, nie? Dzień dobry.
Nie, ja byłem tutaj.
Ej, mówiłem ci, że kurwa nie utrzymam sam?
Bo on jest dobry. No, a ja tylko poczułem tak.
To było, nie!
Szyb.
Stary, stary, to było tak, trzymasz się i
I ja poczułem tylko tak. Bang, jak to mi wyleciało z rąk, nie? To była taka siła, że...
Nieźle, nieźle.
Ale ładnie trzymałeś.
Kompy połapaliście? Bo tam Małga jakieś kompy odłączała na laku.
No, pochowałam trochę też.
Ja nie, no my jesteśmy kurwa już teraz.
Halo, halo?
Ja pierdolę.
To była sekunda, biało się zrobiło, nie?
Kataklizm.
Biały szkwał.
Skomentujesz to jakoś?
Bez komentarza dzisiaj.